Używasz zielonego, ale jeszcze nie korzystałeś z wapka? Może czas to zmienić. Przed sobą mam Gpena Elite dwa, wapek od firmy Grencoscience. Co w ogóle warto o nim wiedzieć? Komora jest pokryta ceramiką i podgrzewa susz przy pomocy kondukcji i konwekcji. Metalowy magnetyczny ustnik mocno siedzi na swoim miejscu. Jest w pełni rozbieralny i łatwy w czyszczeniu oraz zawiera dodatkowo rysik, który Wam w tym pomoże. Wyświetlacz T F T jest kolorowy i bardzo jasny. Wapek nagrzewa się w zaledwie dwadzieścia sekund, a bateria o pojemności dwa tysiące sto miliamperogodzin starczy Wam na sześćdziesiąt minut ciągłego użytkowania sprzętu. Zakres temperatur wynosi od dziewięćdziesięciu trzech do dwustu dwudziestu jeden stopni Celsjusza. Mamy także możliwość wejść do ustawień i dostosować sobie parametry takie jak jasność wyświetlacza, długość sesji, włączenie lub wyłączenie wibracji oraz zmiana z Fahrenheitów na Celsjusza. Mamy także do dyspozycji wejście U S B C, które staje się już powoli standardem i naładuje naszego wapka w dziewięćdziesiąt minut. Cena za ten sprzęt wynosi dwieście dolarów, ale ze specjalnym kodem cztery dwa zero Polska dostaniecie dwadzieścia procent upustu. Koniecznie podziel się tą rolką ze swoim znajomym i pokaż mu